Wyszliśmy na spacer, ale właśnie Mati mnie cofnął do domu i się uśmiałam, bo padł tekst, kultowy tekst, jak mama mówiła w dzieciństwie. No, a później będziesz płakać. No bo ja oczywiście bez t-shirtu pod bluzą, bez kurtki zimowej, bez czapki, a się okazało, że wcale dzisiaj tak ciepło nie jest. To słońce mnie po prostu zwiodło.
Nie lecieć samolot.
Czemu? Fajnie.
Gadasz?
Panie pilocie, dziura w samolocie. No jak zwykle Mati miał rację z moim ubiorem. Dobra, słuchajcie, a propos misji, którą dzisiaj miałam, byłam znowu u pani stomatolog i powiem wam tak, dziewczyny, jak jesteście w ciąży, to naprawdę zadbajcie o dziąsła, bo przez to, że hormony tam szaleją w organizmie, to naprawdę można mieć problemy z uzębieniem. Serio, te dziąsła puchną na maksa, krwawią i może być problemiks. Także jeździcie do dentysty, sprawdzajcie, dbajcie bardzo o higienę, bo może być problem. Mi na szczęście tylko jeszcze zostały spuchnięte tutaj z boku, muszę o to bardzo teraz zadbać i mam nadzieję, że niedługo zejdzie, bo on taki dyskomfort daje. Tą drogą w życiu bym nie pomyślała, że co ma piernik do wiatraka, co mają zęby w ogóle, co mają dziąsła do ciąży. Nie? Co? Nic. Zero wspólnego wydawałoby się, a jednak te hormony tak działają. No nie będę wam pokazywała, bo bez przesady. Ale jest problem właśnie, jak zauważycie krew szczególnie, jak myjecie zęby i tak dalej, no to sio do swojego stomatologa sprawdzić, czy tam wszystko jest ok. I szczególnie zwrócić uwagę, jeszcze raz podkreślę, na higienę podczas ciąży, bo naprawdę, nie chcę tu straszyć, ale klawiatura może wypaść. <laughs> Uśpiłam, odłożyłam do łóżeczka. Ciekawe na jak długo. Patrzę na zegarek, żeby sprawdzić. No, tu mam zegarek. No, ciekawe. No, z tym odkładaniem tak mamy troszeczkę za dnia, że z rąk do rąk i powiem wam, że tak rozkminialiśmy to, że brakuje nam jedynej rzeczy, jedynej, czasu na bliskość naszą, moją z Matim, żeby się przytulić, żeby po prostu się położyć i przytulić, bo cały czas maluszek jest z rąk do rąk, non stop. Jak nie na moich rękach, to na Matiego rękach. Ciężko go odłożyć, ale szukamy sposobów, powoli nam to wychodzi i człowiek się wszystkiego uczy.
Więc mam nadzieję, że teraz pośpi sobie. Bo też lepiej mu tak na prostym pospać czasem, niż cały czas gdzieś na rękach. Zrobiliśmy sobie fajny spacer, taki długi, mega było, ale no moje spojenie łonowe troszeczkę dało mi się we znaki. Jestem turbo ciekawa, czy nie będę dzisiaj cierpieć. No, jeszcze muszę tak uważać z przeciążaniem się, ale fajnie, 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 że już wiosna. W ogóle idealny moment na rodzenie, styczeń, luty, bo właśnie wiosna, można łazić do ludzi, wychodzić, już nie ma tej brzydkiej takiej szarówy deszczu, zimno. Więc turbo dobry czas. A dzisiaj do ortodonty. Ładne te ząbki. Bez kitu. Idealny czas, bo w ogóle ciążę, czyli tą taką końcówkę najtrudniejszą miałam zimą, a nie latem, a słyszałam, że dziewczyny latem bardzo cierpią, bo jest im gorąco, ciężko, puchną, a zimą jest super. Ja nawet nie miałam spuchniętych kostek, słuchajcie, nic. I tak samo rodzisz i tak pierwsze dni musisz być w domu, a później już się robi fajnie, ciepło i możesz wychodzić na spacery i jest zajebiście. Więc mega polecam. <laughs> Tak, właśnie w tym okresie sobie wycelować poród. Kuku na munion. Parzy łyżeczko, tak? Parzy. A mamy rączki są jak z chmurki, mięciutkie, milutkie, tak? O.